Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Część z Was wie, że nie jestem zwolennikiem, to jest chyba dobre słowo, sprzętowych emulatorów, czy też fizycznych emulatorów starych konsol i, i, i komputerów. Nie dlatego, że uważam to za jakieś chybione pomysły, jakieś no, do dupy urządzenia, które tak naprawdę chcą tylko żerować na, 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 na jakiejś tam fali zainteresowania retro, która obecnie jest. Nie, nic z tych rzeczy, ale o tym powiem za chwilkę. Natomiast w moim konkretnym przypadku jest to bez sensu kupować takie urządzenia ze względu na to, że ja te urządzonka mam po prostu w oryginale, w takiej formie, jakie, jakiej wyszły lata temu, więc bez sensu kupować D C sześćdziesiąt cztery Mini, skoro tutaj ten brzydal leży. Bez sensu kupować Amigę pięćset Mini, skoro tutaj w szufladzie wysuwanej pod biureczkiem mam tą pięćsetkę i to jeszcze taką dopasioną, o te wszystkie, wiecie, ja tam się nie na te fast ramy, te zero dwadzieścia E C procesory i tak dalej, więc bez sensu. E, tak samo pytaliście mnie wielokrotnie, czy, czy kupię sobie A dwa tysiące, Atari dwa tysiące sześćset plus. Otóż nie kupię sobie, bo też uważam w moim konkretnym przypadku za bezsensowny wydatek, ponieważ mam Atari dwa tysiące sześćset Junior, mam Atari siedem tysięcy osiemset, mam Uno karta, mam kilka kartów, więc nie widzę naprawdę powodu, żeby, żeby wydawać na to pieniądze. Aczkolwiek uważam, że te urządzonka to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. Dla tych, którzy, którzy je produkują i sprzedają z punktu widzenia, wiadomo, finansowego, natomiast dla takich użytkowników, którzy nie mają tych, tych gablotek, tych, tych szaf tutaj z <laughs> retro sprzętami, za coś fantastycznego, bo mogą pograć w te wszystkie gierki, które, które wychodziły kiedyś na Commodorka, na Atari, na inne, na inne platformy, właśnie na takim ładnie wyglądającym sprzęciku, który po prostu możemy podpiąć tylko do kontaktu, podłączyć pod H D M I i, i ciupać.
I jest to na pewno lepszy odbiór takich gierek, też korzystając z joysticka czy pada, które są w zestawach w takich, w takich sprzętach, niż grając na jakimś odpalonym emulatorze na, na P C czy Macu. No, jest to, jest to naprawdę fajna sprawa. Można to ze sobą wszędzie zabrać. No, każdy telewizor ma H D M I, e, spakować, wziąć, przewieźć na wakacje, podłączyć, cieszyć się gdziekolwiek chcemy. Także uważam te urządzenka za naprawdę fajne, ale nie dla mnie, ale nie dla mnie. E, I dzisiaj e, chciałem Wam pokazać filmik, który nagrał dla mnie jeden z moich widzów, e, czyli Romek, który sobie właśnie zapokupił Atari dwa tysiące sześćset plus. Strasznie się z tego faktu cieszy. E, Zapraszam do obejrzenia. E, Zobaczcie unboxing Romka, zobaczcie, jak tam po odpaleniu to wszystko wygląda. Posłuchajcie, co Romek ma do powiedzenia o tej, o tej, o tej, o tej, o tej sprzętowej emulacji. E, Dajcie znać w komentarzach też, co myślicie o tego typu sprzętach, e, jakie macie. Pogadamy sobie o tym. No i chyba tyle, chyba tyle. A co mi się, <laughs> co mi się tutaj stało, to się dowiecie. Dowiecie się na dniach. Na razie.
Dzień dobry wszystkim. Ja nazywam się Romek. Na prośbę Tomka zrobimy unboxing Atari dwa tysiące, dwa tysiące sześćset plus. Ok, kupiłem niedawno, już jest rozpakowane, ale zrobimy jeszcze raz <laughs> unboxing dla Was. Konsolka fajna, trochę przydrogawa, a, ale ja lubię mini konsolki, dlatego jest w mojej kolekcji. Jest, pudełko jest świetne, nie wiem, tego nie widać, jest takie średnie światło, ale jest naprawdę zrobione, wszystko jest, jest naprawdę ok. A do odpalenia jeszcze będziemy mieć coś takiego, parę innych. Popróbujemy, jeden chociaż, zobaczymy. Uwaga, to jedziemy. No, to hop. Ok, tu mamy nasze Atari. Sorry za nogi, ale tak to wygląda. Eee, jest osłona przeciwkurzowa, bardzo fajna sprawa. Dobra, odstawiamy ją. Damy sobie ją tutaj. Konsolkę wyciągniemy, jest naprawdę świetna. Logo Atari się świeci na biało. Fajny gadżet. Feature. <laughs> A jest mniejsza niż oryginał. W sumie ciężka, może jakiegoś żelaza dodali. Ale fajny sprzęcik. Nie widać tego, światło jest kiepskie, ale naprawdę wykonana jest bardzo fajnie. To, że jest możliwość odpalania tych kartridży, to jest plusik. Co tu jeszcze mamy? Instrukcję. Ja już tu odpakowywałem. Ach!
A, telefon. Tutaj są kabelki. Tutaj są kabelki, tutaj jest joy i kart. No instrukcja, jak instrukcja. Ja sobie będzie chciał przytrzymać, nie wiem, pozaglądać. Okej, daj. Daj teraz tego joya. Sorry, ale kurczę, na jedną rękę ciężko. No, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Okej. Z tej jest chyba joy. Nie, z tej będzie. To jest karta, zapakowany jest. Gdzieś tam na Amazonie ponoć są jeszcze paddle do, do kupienia i też są chyba dwa karty ekstra. Z tyłu jest taki przełącznik, gdzie sobie przełączasz te switcha, to wtedy ustalasz sobie, która jest gra. No nie są to najlepsze gry. Trzeba mieć świadomość tego. A przed krytykowaniem <laughs> tego filmu, że trzeba mieć świadomość tego, że um, to są gierki z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. No nie jest to jakiś cud natury i musisz mieć świadomość, że jak kupujesz tą grę, to tak jakby się cofał do tyłu. A są jeszcze jakieś inne e, konsole Atari, ale one mają w gry, gry, wgrane te gry. Tutaj te gry są osobno. Tutaj nie ma żadnej gry. Żadnej. Żadnej. Nic tutaj nie ma. Gry są tylko tutaj i z tych e, kartridży, które są stare. No te stare odpalają. Nie wszystkie, ale odpalają. Dobra, zamykamy. Tu będzie Joy. No i brawo. Kicia. Został Atari. Nie jedz go. Kicia. Nie jedz tego. Dobra, okej. Tak wygląda Joy. A rozłączymy się na chwilę. Ja spróbuję to podłączyć i zrobimy taki test z odpalania. Ok, welcome back. <laughs> Rozpakowane. Tak wygląda konsolka. No cóż, co tutaj z tyłu? Od tyłu może zaczniemy. To jest wszystko podłączone, zaraz ją uruchomimy. A przełącznik obrazu, jak chcecie mieć na cztery, cztery na trzy, taki zwyczajny, albo na, na taki wielki, tak. A joystick, co tutaj jest? Trudność dla jednego, trudność dla drugiego. Reszta H D M I, joystick, joystick, tak. Tu jest a, zasilanie i zasilanie jest przez U S B z telewizora.
Chyba C, tak. Dobra. Dobra, dobra. Podłączymy to tak. Co, odpalamy, tak? Odpali, odpali. O, powinien się pojawić tak Atari. No i co jeszcze? I to wszystko. <laughs> Więcej nie ma. A spróbujemy odpalić coś w tym stylu. Grafika porażająca. Jednym słowem. A to, co jest na karcie, co jest narysowane, to jest super. Wygląda świetnie. To, co dostajemy, no to już nasza wyobraźnia musi sobie dopowiedzieć resztę, ale każdy kart jest zrobiony świetnie. Po prostu świetnie. A, spieprzyłem to. No widocznie nie trzeba włączać i wyłączać. Działa. Ok. Jakiś głosik? Nie ma. Jest z głosikiem. Działa, nie działa. Działa, ok. Tak, z jedną ręką. Zero grania z jedną ręką. A, nie da się jedną ręką, sorry chłopaki. Zalamienie, ale z jedną ręką to średnio. A, no cóż, no to jest to. A, to są te game. Dobra, zrobimy tak, wyłączymy. Spróbujemy odpalić jeszcze tego na szybciora. No efekt tego podświetla tego logo super. No i co? Jest, działa coś. Co żeśmy odpalili? A tutaj jeszcze. Czekajcie. Opsa. Są gierki. Adventure, Combat, Haunted Mouse. Powiem tak, wam wcześniej grałem e, volleyball, bo ten volleyball jest super, naprawdę fajnie się, dziwnie to wygląda, ale dobrze mi się w to grało. Dostałem baty, ale mimo wszystko, no fajnie, fajnie. Nie są to jakieś super tytuły, tak? Nie ma River Raid'a, nie ma Pacmana. A Opsa. Jedynie co nas może uratować, to to, że mamy karty stąd, tak? A jeszcze jest Excel. Ok. A, sorry, że dużo nie gadam, ale nigdy filmików nie kręciłem takich. No, pokazuję, żeby tam tylko pokazać, jak to wygląda. Jest już mnóstwo, na pewno mnóstwo tych e, konsolek już na rynku i, i ludzie pokupowali gdzieś sobie tam unboxingi albo krótkie recenzje robią. No wiem, że Tomek nie ma, tak? No może ma, już nie wiem. <laughs> No ale, ale jest, no. Wspomagamy go jak możemy. Wygląda świetnie. Tego, tej jakości plastiku nie czuć przez ekran, tak? Ja ją czuję dotykając, ale naprawdę fajna. Jak ktoś ma kartridże, chce poczuć e, ducha tamtych czasów, to na pewno tak. E, szybko się podłącza. Ja jeszcze mam e, to Atari takie tego juniora, ale podłączając pod, pod antenowe wejście, no to jakość nie jest taka. Z tym jest naprawdę super jakość, fajnie się gra, e, jest ok. No, odpalimy, odpalimy jeszcze. No, kiepsko się gra jedną ręką. Ogólnie e, sprzęt na plus, gierki <laughs> może nie na minus, ale czuć, że są stare. Eee, no jak komuś pasuje, to pasuje, komuś nie pasuje, no to nie, niech nie kupuje, tak? Ale dla mnie jest ok, ja zbieram mini konsolki, mam je prawie wszystkie. A, czekajcie chwilę, czekajcie, czekajcie, coś jeszcze pokazania. Hopsa, hopsa. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Ok. Jak wygląda na tle Amigi? To znaczy nie Amigi, A pięćset. Ok, tak wygląda A pięćset. Nie jest to Atari za małe. Amiga jest znacznie mniejsza, a więcej potrafi. Piękna, piękna. Ale tak mniej więcej to wygląda, tak?
Inne konsolki mam w innym miejscu, no nie będę porównywał, bo ciężko by je było teraz wszystkie przywieźć na miejsce tutaj do mieszkania. A jak będziecie jakieś pytania mieli, pisać, ja czy Tomek postaramy się odpowiedzieć. Ogólnie sprzęt na plus, naprawdę. Polecam. Trzymajcie się, cześć. A nie, zrobiłem sobie podstawkę. Jeszcze walniemy jednego gameplaya. Uwaga. No to co? To szybko. Jedziemy. Muza super. <laughs> Jedziemy. Nie damy się. Hopsa. No, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jest! Poszło. Dzięki, hej. To jest ten Volley Boy. Podoba mi się w to grać, jest ok. No jedną ręką będzie ciężko, ale trzymać i, i grać, ale jest naprawdę fajnie. Przyjemne kolorki, fajnie się w to gra, naprawdę. E, co chciałem jeszcze dodać? Um, <clears throat> Dzisiaj oglądałem jakiś film i ktoś mówił, że do tej konsolki będzie można jeszcze jakieś a, patche, czy coś jeszcze powgrywać, tak? Na tej zasadzie, że ona... Może być tak, że dużo jest takich negatywnych opinii, a później będzie tak jak z tym małym P S X-em, z PlayStation Mini, tak? Były niepochlebne recenzje, a teraz wszyscy ją chcą mieć i konsolka kiedyś kosztowała sto ileś złotych, będzie kosztowała pięćset, później zeszła do stu, tak? sto dwadzieścia, chyba za sto dwadzieścia swoją kupiłem, a teraz ją wszyscy chcą mieć. Także może być tak, że a, no, te Atari też może być swoją taką wartość po, po tym, jak, jak wyjdą jakieś usprawnienia na nie. Także myślę, że będzie wszystko ok.